Kurde, zajebisty ten kadr. Ściana, balkon, może przejdzie w necie. Siemaneczko, cześć, czołem, witam, ekipa, z tej strony Konrad Totoszko. Możliwe, że twój przyszły trener. Zobaczymy, co przyszłość pokaże. Ogólnie to zamierzam wrzucać na Instagrama, YouTube'a oraz TikToka filmiki odnośnie mojego życia, mojego przygotowania do zawodów. Ponieważ tak, przygotowuję się do zawodów, chcę być pro, chcę być pro w kulturystyce, chciałbym osiągnąć coś na scenie, podpromować swoją osobę jako trener, poszukać klientów w internecie. Także pozdrawiam serdecznie i oczekujcie mnie. Pozdro, Jona. Siemanko, dzisiaj czwartek, dzień treningowy. Jak widzicie, trochę zaspany jestem. Przed chwilą wstałem, trochę mi się pospało. Pierwszy raz w życiu chyba, pierwszy raz od dawna w sumie spałem tak długo. Zawsze wstawałem wcześniej po robotę i inne rzeczy. Ale zaspałem spać. Ja już wróciłem. Lecimy robić śniadanie. Jajecznica dzisiaj w planie z trzech jaj, chleb tostowy, nadobite warzywa, wiadomo. Tutaj przygotowujemy stanowisko swoje. Efekt końcowy zaraz będzie. A dzisiaj zwykła jajeczniczka, bez spinki. Po tym kawa wleci, pouczymy się trochę na studia. Muszę poćwiczyć pętelkę, taniec taki gimnastyczny. Kolosy muszę się pouczyć różne. No, także dzisiaj trochę dzień jest, jeszcze dzisiaj siłownia. Ja teraz lecę robić żarcie. Idealna. A tutaj prezentuje się śniadanie. Jajeczniczka, ogórki, papryka, cztery tościki z szyneczką, keczupem zero. Smakuwa wszystkim. A ja lecę wcinać. Pał! Ja cały czas w domu, ciągle się uczę na studia i tutaj swoje rzeczy bardziej trenerskie. Czekam do dwudziestej drugiej z ziomalem na siłownię lecimy. A teraz na rozluźnienie po nauce wjeżdża bęk, pizza z dzika, barbecue, uwielbiam, uwielbiam tą pizzę. Sosik barbecue też jest.
O, jest i ostrość jest. Ja już przygotowany na siłownię. Jeszcze przed siłownią cztery wafle z masłem orzechowym. Mhm. Się dogrzeje? O, za głęboko się wkłada na tej ławce. Seria numer dwa, dziewięćdziesiąt na sześć. Zapraszamy do oglądania. Pozdro. Poproszę Ciebie, Macieju, jako asystenta. O, jaka to. Ja się ułożę. Ok, drugie ćwiczenie z planu push. Robimy bułgarki. Cztery serie na sześć powtórzeń, lewa, prawa noga. trzydzieści dwa kilogramy. Myślę, że na luzie. Bang.
Ja ogólnie z ziomeczkiem na siłowni jakoś już od dwóch godzin. Gadka się kręci, dużo porad mu daję. Zastanawiamy się nad jego planem treningowym i w międzyczasie trenuję, wiadomo. Aktualnie robię ławkę dodatnią z hantlami. dwadzieścia osiem kilogramów. Ogólnie uważam, że trzydzieści na spokojnie mógłbym zrobić, ale no po tej przerwie tygodniowej na spokojnie wchodzę w serię i za tydzień już trochę poszarpiemy sobie bardziej. Lecę robić dalej.
Yeah. Flex up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
Aktualnie leg pressy. Trzy serie na osiem powtórzeń bodajże. Ciężar sobie testuję ze względu na to, że w tamtym bloku treningowym przed deloadem trochę testowałem sobie też siłowni. No i na jednej siłowni potrafiłem więcej, na drugiej mniej. Zależy od maszyny po prostu. Tutaj troszeczkę więcej sobie nałożyłem, trafiło na sto pięćdziesiąt bodajże czy sto sześćdziesiąt kilogramów. Jeszcze trochę ćwiczeń przede mną. No, ziomek zawinął na cardio, więc zostałem samemu.
Ja właśnie w szatni po treningu trochę poprzypinamy się przy lustrze. Trzeba pokazać formę, jak to wygląda. Jeszcze przede mną jedno danie w domu zostało, kaszka do zjedzenia. I lecimy spać. W sumie to nie powinienem jej jeść, bo i tak jak wrócę, to praktycznie zaraz idę spać. Ale raz można. Trochę przypinki potreningowej. Oczywiście w pozowaniu to ja jakiś wybitny nie jestem. Będę się tak naprawdę dopiero uczył pozować. Ale jako tako to wygląda w miarę. Wiadomo, no. Wszystko do przodu idzie. Ja w domu już mówię trochę ciszej, bo śpią wszyscy. Jeszcze przed spankiem wciśniemy na szybko. Smakuwa. Dobrej nocy.